Witam Was serdecznie, tu Krzysztof z kanału Krzysztof kropka p l. Mamy już dziś dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Z tej okazji chciałem Wam serdecznie podziękować za to, że byliście do tej pory ze mną. A przy okazji życzyć Wam pięknego i pełnego pozytywnych wrażeń nowego roku. Dziś film w zimowej scenerii, właściwie pożegnanie starego roku. Zaczynamy! Znajdujemy się na budowie przekopu Mierzei Wiślanej, umiejscowionej między miejscowościami Skowronki a Przebrno, o adoptowanej na współczesne potrzeby historycznej nazwie Nowy Świat. Jest to budowa, która wzbudza wciąż wiele emocji. Ma skrócić drogę żeglugową o około sto kilometrów do portu w Elblągu. Jest też solą w oku dla naszych wschodnich sąsiadów. I jest spełnieniem już wielowiekowych planów na tego typu inwestycje na Mierzei Wiślanej. Wedle ustalonych terminów dzielą nas już tylko miesiące od zakończenia tej budowy. Pierwszy statek ma tędy już przepłynąć w czerwcu tego roku. Dziś mamy jednak jeszcze trzydziestego grudnia i jak widać zamarzniętą wodę na Zalewie Wiślanym. A zalegająca pokrywa lodowa nie pozwala na pogłębianie wejścia do śluzy od strony południowej. I w konsekwencji tego widzimy tutaj dwie unieruchomione pogłębiarki, Kazimierz i Orka, wraz z jednostkami pomocniczymi. Widok na śluzę od strony południowej. Wciąż trwają prace montersko-spawalnicze przy bramach główki śluzy. W tle budynek maszynowni, gdzie będą główne urządzenia do obsługi tych potężnych bram. Most południowy widoczny od wschodu w pozycji otwartej dla ruchu żeglugowego. I ten sam most od strony zachodniej.
Tu widać oparcie mostu na podporach, które zobaczymy z bliska przy moście północnym. Dzięki temu, że jeszcze przed świętami udostępniono do ruchu most północny, miejsca, które jeszcze niedawno były ścisłym terenem budowy, są dziś ogólnodostępne. A tak to jeszcze wyglądało wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Widok od strony północnej. Część elementów wrót została już zamontowana w główce, a część wciąż oczekuje na swoją kolej. I tu widok z okolic maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jaki most północny w tamtym czasie? A to ten sam most dzisiaj. Widok z mostu północnego na panoramę śluzy. Warto zapamiętać ten widok, bo za kilka miesięcy konstrukcja ta w większej części schowa się pod wodą. Trafiliśmy akurat na prace betoniarskie elementów konstrukcyjnych maszynowni przy północnej główce śluzy. Z doświadczenia wiem, że praca w zimowych warunkach nie należy do najprzyjemniejszych, chociaż śmiało mogę powiedzieć, że ci ludzie są już nieźle zahartowani.
Kapitanat to centrum całej przeprawy. Tu mieści się główny system kierowania ruchem statków. Tu odbywa się logistyka w zarządzaniu ruchem, który trzeba koordynować między transportem kołowym na mostach a przepustowością statków na śluzie. I ponownie na moście północnym. Przed nami wspominana przeze mnie wcześniej podpora mostu, używana podczas otwierania mostu dla żeglugi statków. Widok na wejście do śluzy od strony Zatoki Gdańskiej. I widok w tym samym kierunku w okolicach maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Znajdujemy się na wzniesieniu od strony wschodniej. W głębi most północny. Jak widać, woda od strony zatoki zamarznięta nie jest. Zapewne z powodu zawartości soli. Tu potrzebne są trochę większe mrozy. Pogłębiarka Trojan, która funkcjonuje tutaj jako przepompownia, również musiała sobie zrobić przerwę od pracy. Przerwę, która zapewne jest wykorzystywana do serwisu urządzeń. I z widokiem na Zatokę Gdańską kończymy dzisiejszy materiał. Dziękuję za obecność i uwagę.